Trwa zgłaszanie projektów do budżetu obywatelskiego. W tym roku do dyspozycji mieszkańców są 2 miliony złotych. Projekty mogą zgłaszać wyłącznie mieszkańcy Tarnowa. Dodatkowo każde zgłoszenie musi mieć co najmniej 100 podpisów poparcia. Przypomnijmy, że w tym roku głosować na wybrane projekty można będzie wyłącznie drogą elektroniczną.
W tym roku decyzją pana prezydenta odstępujemy od formy takiego głosowania. Idziemy w kierunku głosowania elektronicznego. To w dużej mierze powinno ułatwić wszystkim mieszkańcom oddanie głosu, jak i również, powiem szczerze, nawet zwiększyć frekwencję czy też udział osób głosujących na poszczególne projekty. Na czym to będzie polegać? Oczywiście przygotowana zostanie specjalna aplikacja, która umożliwi mieszkańcom dokonania głosowania. Każdy mieszkaniec, który posiada dostęp do komputera lub dostęp do internetu, może zrobić to u siebie w domu. Ciekawe jest również to, nad czym to pan prezydent podjął tutaj decyzję, to czy mieszkańcy mają obserwować postęp w głosowaniu i które z projekty zajmują lokatę tą pierwszą, a które niestety mają mniejsze zainteresowanie. Oczywiście tak. Wtedy będziemy również mogli zobaczyć, czy głosując podnosimy któryś projekt, którym jesteśmy zainteresowani, jego lokatę, a więc szansę na to, że będzie realizowany w budżecie obywatelskim.
Do dyspozycji rad osiedli jest blisko 3 miliony 600 złotych. Mieszkańcy bezpośrednio mogą sugerować radom zadania, jakie powinny zostać wykonane.
Te decyzje osiedlowe dotyczące chodników, skwerów, otoczenia szkół, przedszkoli będą podejmowane przez Radę Osiedla, mogą być podejmowane również w daleko idącej konsultacji z mieszkańcami, czyli sąsiadami tych członków Rady Osiedli. To pozostaje nam pula ogólnomiejska i ta będzie wynosiła na przyszły rok 2 miliony złotych. Łącznie w związku z tym do dyspozycji w budżecie partycypacyjnym mieszkańcy Tarnowa będą mieli 5 milionów 600 tysięcy złotych.
Projekty wybrane w głosowaniu będą realizowane w 2017 roku. Pomysły można zgłaszać do 29 lipca.